Jedziemy.
Witam Cię, drogi kierowniku. Przyszedłem Ci wcisnąć kolejny produkt, zajebisty produkt GEAR4. To jest taki wibrator, znaczy właściwie to cholera wie, co to jest, ale straszny popyt jest na to na rynku. Wiem, że mi nie uwierzysz, ale zobacz, to się nazywa, jak to się nazywa?
Sucker Stand.
Sucker Stand. Cokolwiek by to znaczyło, to przede wszystkim najfajniejszą rzeczą tego produktu jest to, że możesz sobie to przyssać do czegokolwiek. Na przykład do telefonu. Teoretycznie pasuje to, słuchaj, do iPhone'a. Przysysasz sobie w ten sposób. Trzyma się. I teraz taki zajebisty produkt w postaci iPhone'a stawiasz sobie na biurku i możesz z tego urządzenia korzystać w ten sposób, że na przykład oglądasz filmy. To sobie stoi, o, proszę bardzo. Albo na przykład rozmawiasz, prowadzisz wideokonferencję. Mało tego, bo wszyscy zarzucają, że GEAR4 to robi większość produktów do iPhone'a. Otóż nie, okazało się, mimo dużego mojego sceptycyzmu, słuchaj, i podejścia z rezerwą do GEAR4, że do telefonu typu Samsung Galaxy też spokojnie się przyczepia i też się to wszystko trzyma kupy, przynajmniej przez półtorej minuty, <laughs> czyli przez czas, w którym trwa ten film. No i właściwie to by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o ten produkt. On jest przede wszystkim w bardzo fajnej cenie, za jedyne 50 zł dla Ciebie cena netto. To jest cena, która pozwoli Ci naprawdę zgolić tego niesamowitej ilości. <laughs> Produkt jest o tyle <laughs> fajny, że możesz go kupić do kosza nie 10 czy 20 sztuk, bo ma duże pudełko, tylko możesz tego 1000 wsypać i mieć stoku przynajmniej na rok. Także naprawdę polecam, myślę, że klienci będą się spokojnie na to rzucali. Dzięki.